Tu jest dom. Widocznie jest taki deficyt tego prawdziwego domu i tego poczucia takiej atmosfery rodziny, wspólnoty, że ta atmosfera czasami sama wystarczy w sobie.
Dla mnie, jak Ciebie tak słucham, to jesteście taką trochę bezpieczną przystanią dla ludzi, którzy potrzebują wzmocnienia, potrzebują jakiegoś ukierunkowania i potem oni z tymi wzmocnionymi skrzydłami fruną dalej w świat i rozwijają te skrzydła.
Tak, dokładnie, dokładnie. A moim największym celem ogłoszenie tej dobrej nowiny. Ja Ci daję tą dobrą nowinę, że nie jest tak beznadziejnie, jak Ci się wydaje. Ty możesz naprawdę za chwilę całkowicie mieć inną rzeczywistość. I nie musisz jakby zatrzymać się tylko na tej chwili, tylko dalej to zgłębiać, dlaczego tak się dzieje i co możesz zrobić. I ja Ci daję taki start. Ja mogę dzisiaj Ci dać czas, który ja posiedzę z Tobą i Ciebie wysłucham, a mogę Cię nakarmić i poczujesz się jak w domu, bo może nie masz tego domu. Nie?
Faktycznie ludzie, którzy tu przyjeżdżają, mogą znaleźć to, czego szukają, albo to, czego nie doświadczyli i to ich bardzo umacnia.
Dokładnie. Wystartują z małymi kroczkami, będą wychodzić na prostą.